Ok, Interex Katowice, Mariusz Czapnik, dzień dobry. Jesteśmy w Sosnowcu na ulicy Rynek. Do zaprogramowania mamy piec akumulacyjny VFE 33 kW Dimplex. Już piec został zainstalowany, pierwsze programowanie było wykonane. Temperatura mruga, bo piec jeszcze nie jest załadowany. Zaczniemy najpierw od resetu, czyli zresetujemy wszystkie ustawienia, jakie piec obecnie ma, tak aby klient zobaczył, jak to faktycznie się programuje. Przycisnęliśmy menu, teraz musimy nacisnąć menu i strzałkę. I mamy teraz okienko i jedziemy sobie do P8. P8 jest to reset pieca całkowity. On. Teraz restartujemy piec akumulacyjny i wszystkie jego ustawienia. Piec akumulacyjny ma oczywiście podtrzymanie programowania. Jest bateria standardowa CR do wymiany. Ustawimy sobie czas. Mamy 17:27, czas się zgadza, bo ma podtrzymanie, a więc 31 dzień miesiąca, sierpnia 2022 rok się zgadza. DSE, automatyczna zmiana czasu letniego na zimowy, włączone oraz dźwięk przy programowaniu zostawimy włączony. Teraz przejdziemy do zaprogramowania godzin drugiej taryfy. Menu, back i OK. 4 razy tak. I P9 ma być off. P10 też off. P11 też off. I P13. To jest nasze programowanie. Program pierwszy od 00 back. Od 00 00. Musimy się cofnąć. 1 OK. Tak, teraz jest on. I teraz będzie do godziny 6. OK. Program drugi od godziny 13 do godziny 15. Program trzeci od godziny 22 Do godziny 23:59 i program czwarty, który też musimy zaprogramować od 23:59 do 23:59. OK. Czasy ładowania pieca są ustawione. Sprawdźmy teraz, czy piec jest w trybie auto, czyli będzie się ładował w zależności od strat cieplnych w pomieszczeniu. To jest bardzo ważne, bo mamy tu do wyboru auto, mamy tu do wyboru manualne sterowanie piecem. Zdecydowanie zalecam sterowanie auto, czyli piec będzie podejmował decyzję o ilości ciepła zgromadzonego na bazie strat cieplnych oraz temperatury ustawionej przez użytkownika. Sam się załaduje do wartości żądanej. Sprawdźcie, co jeszcze do sprawdzenia. Godzinę mamy, czasy mamy, ładowanie mamy. Automatyczne wszystko jest jak trzeba. Okay. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.